No i oczywiście... Czym ty mnie atakujesz, złotko? Armia. U. Dobra. Wyjdźcie z miasta i go zniszczcie. Fi. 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 Pchełka. Dobra. <laughs> Przypomnijcie mi, żebym przedarł wycieraczki, jak go przejadę. <laughs> No coś mi się rozmaśli na ekranie, coś czuję. Człowieku, nie dobiegłbyś do mnie. A jednak dobiegł, jednego zabił. Honorowo. Rzucił mieczem. <laughs> Zanim padł. Świetnie. Szlak. Oj, nie pokazałem wam, jak ród został zniszczony. No trudno. Nie mogę podnieść im podatku tak maksymalnie. Nie, szkoda. Chciałbym może, żebym jeszcze, wiecie, dobił tutaj. A czego wy się niepokoicie? Macie niepokoje. Brzemię podatkowe, opór wobec najeźdźcy, honor daimyo. Aha, no to chodzi. Czasu KB. Czy może wreszcie będziecie chcieli ten przymierze albo coś w tym rodzaju? Nie. Umowa handlowa? Też nie.
Sword is ready.
My sword is ready to take your head. Nie za szybko, człowieku. Kurde, przydałoby się. Dobra. Trzeba będzie. I zobaczcie, widzicie? Tutaj zrobiłem w zasadzie, ulepszyłem ten zamek i wcale się już tak nie śpieszą z atakowaniem mnie. Jeszcze jedno Yari się przyda. I zapiszemy teraz grę. Świetnie. Kontynuuj. I kończymy turę. Tak, ona to miasto zdobędzie bez większego problemu i widzę, że armię to raczej ma śmieszną. Jedyna siła to tylko w tym, że jest liczna. A tak to nic poza tym. No i może te trzy oddziały konnicy, jak się postara.
次な るご命令は。
Dobra, wy się wycofacie na pewno. Do tyłu.
その場で休め。
Świetnie. Nie sądzę, by był w stanie sprostać mojej tej drugiej armii północnej. <clears throat> Tym bardziej, że naprawiłem już zamek. Utraconą prowincję Fukushima, wiem. Klęska armii. Znaczy to nie była armia, to było 60 może. Samuraj, to już bez przesady.
御意。いつでも戦えますぞ。
Dobra. I teraz dopiero wyciągniemy naszych z miasta. Więc tak. Na pewno ci. Na pewno ci.
I przydadzą się jeszcze ci. A w ogóle ci też. Świetnie. I to jest moja druga armia. To jest moja kolejna armia, <clears throat> która na pewno ruszy do boju. I przejmie z powrotem Fukushimę. Albo wiecie co? Może od razu ruszymy na Miyagi. Też by było fajnie. W zasadzie daty. Data ma tylko 3 prowincje. Śmiesznie. Dobra, to w takim razie przejmiemy tą Fukushimę. No i długo będziesz tam szedł. Trudno się mówi. Bo ty tak, jakie ty masz statystyki? A, ja ci nie dałem do ruchu, żebyś miał szybszy ruch. Szkoda. Werbunek, tutaj też werbunek. No może z tych zrezygnujemy, tak jest. Armia. I tych przemieścimy sobie, wiecie co, tutaj. Tutaj tak samo, werbunek jest już niepotrzebny. W ogóle musimy trochę pooszczędzać, mamy te 10 tysięcy, ale będę je teraz oszczędzać, ponieważ tutaj musimy się bronić, w tym miejscu będzie trzeba jeszcze pobronić. Nie wiem w końcu, czy oni przyjdą z tamtej strony. W ogóle przydałoby się też <clears throat> budować tutaj może mocniejszy zamek. Mikawa. Ciekawe, czy jak wyjdę całą armią, to oni się szybko zbuntują. Wiecie co, zobaczymy. Zapiszemy grę. Chcę się połączyć z tymi łucznikami. Kontynuuj. I wyjdziemy do nich. O, nawet nie. Świetnie. Dobra. <laughs> I zobaczymy, czy sprosta mojej armii. A jak się uda, to ruszymy też od razu na Ugo. To dość daleko, ale sobie damy radę. Shimazu, jednorazowa płatność.
We should discuss matters of mutual interest so that all may.
Po cholerę mi ty jesteś. Spadaj. Odmów. Chcą 4700 za traktat pokojowy. No i proszę, jednak się złapał na to. Zaatakował mnie. Ani doświadczenia, ani ulepszeń, ani niczego. No my mamy co prawda doświadczone, takie sobie doświadczenie. Mamy tutaj jeden, tutaj mamy jedynie doświadczony oddział. Ale mamy doświadczonego generała. <clears throat> Dużo łuczników z bombardierami. A on ma samych podstawowych Ashigaru Yari. Ale stoczymy bitwę. Zobaczymy, może się uda na moście to stoczyć. No, teoretycznie powinien być most, ponieważ stoimy na moście. Ale akurat z Shogunem bywa różnie. Wiem, że z Medievalem, jeśli stanęło się na moście czy na brodzie rzecznym, to bitwa toczyła się na brodzie. O, właśnie. <laughs> Widzicie? Dobrze.
<laughs> Ta bitwa będzie coś pięknego po prostu. Coś czuję, że to będzie coś pięknego, bo ustawimy łuczników, walniemy płonącymi strzałami. <laughs> I się nie pozbiera. Tak jest, jest most. Dobra, wysłuchamy przemówienia.
徳川軍旗がはためく様は腰抜けの敵軍をさらに骨抜きにする。見ろ、早くもあいつら厠を探し始めたぞ。敵軍の指揮は藩主自ら取っておるようじゃ。あの首を取った者には褒美を与えるぞ。
Człowieka, którego po bitwie przynieście mi jego głowę.
も し天が 我に代わってあの忌まわしき 伊 達家を この世から抹殺するならば、わしは この場に寺を建て出家するぞ。
Chcę mieć jego głowę na tacy, zrozumieliście? Wyrżnąć ich wszystkich.
今日敵が橋を渡ってくるのを阻むが大事。奴らの一歩一歩に血が代償となることを知らしめてやれ。今 日 のお 主らに不名誉は一切ない。
Zobaczcie, on mówi o moście w momencie, gdy walczymy o most. No rewelka.
お主らは 一 門 の歴史 に名誉ある一環を書き加えるだけじゃ。
Bardzo fajnie są zrobione te przemowy. Tak jest. A teraz będziemy mogli też tutaj sobie mieścimy trochę. O, mniej więcej w ten sposób. Gdzie są moi bombardierzy? Bombardierów bym chciał tutaj. I tak, zobaczmy, czy tu jest jeden most przede wszystkim. Czy jest też bród? Nie, tędy się chyba nie da, ale jest bród, tak. Ciekawe, czym... <clears throat> Chcę wam powiedzieć, że na początku jak grałem w Shoguna, nie miałem zbytnio doświadczenia. I wiecie, skupiłem się na walce tutaj, a okazało się, że komputer wziął trzy oddziały, przeszedł po prostu naokoło, przez bród i okrążył mnie od tyłu. Przegrałem bitwę przez to. No, zatkało mnie, wiecie, byłem przyzwyczajony do Medievala i w życiu się nie spodziewałem takiej taktyki. Dobra. Tak, przede wszystkim tych łuczników damy w ten sposób. Was damy tutaj. I was bym chciał tutaj. A bombardierów jako doborowe jednostki rzucające bym chciał tutaj. Tutaj. Jeden oddział.
No, o Jezus. Ustawcie się też. Fajnie. Jeden oddział z naginatami tutaj. A dopiero resztę będę chciał... Niech się troszkę pokażą mi, gdzie się ustawiają. A dopiero resztę tutaj. Was z tej strony. Was tutaj. I może jeden oddział jeszcze w odwodzie gdzieś tutaj, wiecie. O, mniej więcej tutaj, powiedzmy tutaj. Plus generał oczywiście gdzieś tutaj. No. Teraz możemy walczyć. Dzięki temu będziemy zasypywać ich strzałami, a w momencie, gdy wejdą na most, będą w kulminacyjnym momencie mostu odpalę płonące strzały, żeby ich zrobić jak największe obrażenia. Daty są fajne, mają takie niebieskie zbroje. Bardzo mi się podoba też ścieżka dźwiękowa w tej grze, wiecie? To jest rewelacyjne. O, wyczekajcie, może się uda ich ukryć w tym lesie. Też by było miłe. Jeśli ukryjemy naszych bombardierów w lesie, to już w ogóle bomba. O, świetnie. <clears throat> Się ukryli. To damy im od razu, żeby nie atakowali tak szybko. I ci tak samo. Dzięki temu nie będą siać w nich łucznicy na początku. Jeszcze nie chcesz się ukryć. Dobra, w takim razie tutaj się ustaw. To już będziecie ukryci? Cholera, no. Dobra, przemieśćcie się po prostu tutaj. Ja chcę was ukryć. Ale wiecie co? Ich wycofamy jeszcze. <clears throat> Bo w nich łucznicy będą bardzo po prostu pompować będą w nich strzał niesamowicie. Cały czas nie mogę ukryć tych cholernych bombardierów. Już?
ご命令をお待ち申し上げます。
Już?
ご命令をお待ち申し上げます。
Nie. Dobra, to przemieśćcie się tam po prostu i...
Our hidden units have been discovered, my lord.
O, to jest nowość. Czekajcie.
Że wysłał konnicę od razu.
Our general is in grave danger, my lord.
Jasne. Oj, to będzie chyba szybka bitwa, wiecie? Yeah. Świetnie. Nie całkiem o to mi chodziło. Ale niech im będzie. <clears throat> Zaskoczył mnie trochę tym. Więc tak, łucznicy, wszyscy łucznicy, najlepiej skupcie się na nich. Tak. Kto tu jest walczący w ogóle, bo nie widzę. Kim wy jesteście? Wy jesteście Naginata, dobra. Świetnie, wy już atakujecie, super. W takim razie wypuśćcie te płonące strzały. A wy <clears throat> też możecie wypuścić już płonące strzały. Dobra. Z tej strony teraz. No matko, ale nie po swoich. Chyba że na tym poziomie trudności tego nie ma. Tak, widzicie, to właśnie wybuchają granaty. Ale to będzie masakra po prostu na tym moście. <clears throat> Czy wy widzicie, co tu się dzieje? Tak, właśnie w ten sposób masakruje się przeciwnika, moi drodzy. Po to się przydają właśnie dwa oddziały też bombardierów. Idealnie ich zasypują.